Visions of Mana? Nie wiedziałem, że masz eksy.
Bo nie mam.
TechWish, sklep z dobrze dobranymi gadżetami. Kochani, uroczyście rozpoczynamy piękny sezon zimowy prezentacji producentów konsol. Latem jest jeszcze oczywiście Summer Game Fest na Igilicie, ale też tradycyjnie na początku każdego roku Sony, Microsoft i Nintendo odsłaniają kilka kart na najbliższą przyszłość. Wczoraj odbył się pokaz zielonych i mogę już teraz z ręką na sercu, biorąc za moje słowa pełną odpowiedzialność, stwierdzić, że rok 2024 będzie dla Microsoftu lepszy niż 2023. Ale też trzeba przyznać, że poprzeczkę zawiesili sobie mniej więcej tak wysoko jak Japonia w 1946. Za to bardzo wysoko mieli tę poprzeczkę w kategorii najdziwniejszej growej konferencji, jaką widziałem w życiu, a oglądałem na żywo ten pokaz, na którym pan ze Square Enix mówił "Please be excited" albo to. Przepraszam, że wam to pokazałem. Wiem, że teraz musicie odczuwać wstyd za cały świat i rasę ludzką razem ze mną. Też to mam. W każdym razie udało im się. Xbox Developer Direct był mega dziwny. Rozumiałem poszczególne słowa, ale całość tak średnio. Zgodnie z zapowiedziami zobaczyliśmy Ara History Untold, czyli strategię twórców cywilizacji, tej gry w sensie, RPG Ełałd od studia stojącego za Kotorem dwójką, Falloutem New Vegas czy The Outer Worlds, Hellblade'a dwójkę i Indiana Jonesa, nad którym pracują autorzy ostatnich Wolfensteinów. Czyli Cybi i wykaz tytułów całkiem imponujące, a najlepsze w tym wszystkim jest to, że każdy z nich ma trafić do sklepów, to akurat tak średnio, ale ma trafić do graczy jeszcze w 2024 roku i to podejście mnie niesłychanie cieszy, bo w ostatnich latach to Xbox kojarzy mi się głównie z tym, że zapowiadają jakąś nową super grę, która jeszcze w ogóle nie jest gotowa, a później latami milczą i ta gra wychodzi, kiedy jest już nie nowa, tylko stara i każdy o niej 15 razy zapomniał. Albo do tej pory nie wychodzi w ogóle i przez to cała marka Xboxa już mi się nieco kojarzy z takimi niespełnionymi obietnicami świetlanej przyszłości, z takim konsolowym odpowiednikiem biznesów MLM. No, mam dla ciebie zajebistą grę. Ale to nie jest rozmowa na telefon. Ogólnie gry spoko, tylko problem miałem z samą formą prezentacji, bo Xbox Developer Direct, jak sama dumna nazwa wskazuje, miał dać nam wgląd w światłe umysły deweloperów i pozwolić nam podejrzeć, jak się robi gry. I w sumie trochę tak było, tylko że nie widzę dla tego podejścia grupy docelowej. Zaczęło się od Awoved, gdzie ludzie z Obsidiana właściwie sami na start zrecenzowali sobie własną grę, żebym już nie miał zbyt dużo roboty później. Zwykle to wygląda tak, że na początku oglądamy efektowny zwiastun, mamy w jego trakcie miliony pytań, ale na te pytania twórcy odpowiadają dopiero po, jak sami już nie możemy mówić, bo mamy już szczęki na podłogach. A tutaj było na odwrót. Wychodzi pani i mówi: No, Ełałd ma fajny świat, a skoro już o świecie, to może przejdźmy do walki. A tak a propos walki, to podejmowane przez Was decyzje w tej grze mają znaczenie. No to my wracamy do roboty. Pa! Walka rzeczywiście całkiem, całkiem, bo da się mieszać ze sobą efektowne tłuczenie kogoś nożykiem w zwarciu i strzelanie, a do tego uniki, parowanie, umiejętności specjalne, szybkie zmiany całych zestawów broni i zróżnicowani przeciwnicy. Jak to jednak zwykle u Obsidiana bywa, na pierwszy plan wysuwają się decyzje moralne lub niemoralne i wpływ, jaki mają na cały otaczający nas świat i ogólnie taka ogromna dowolność naszych działań. Świat wygląda tak intensywnie i ciekawie, bardzo ładna graficzka promująca i bardzo ładna data premiery. Wyładniało to w ogóle wyraźnie od poprzedniego pokazu. Nie będzie to jakiś system seller i przełom moim zdaniem, ale na pewno gratka dla fanów. Chociaż gratką dla fanów to można nazwać wszystko, nawet Poldek Drivera. No, w sumie Poldek Driver na pewno miał mnóstwo fanów. To, jakbym miał stawiać, będzie taka solidna gra 8 na 10. Zabrakło tu właśnie jakiegoś epickiego trailera, tak żeby więcej osób się tym tytułem zainteresowało, bo gdybym ja, dajmy na to, miał Xboxa w dupie, no to prawdopodobnie raczej by mi się nie chciało słuchać 9 minut gadających głów, żeby mnie przekonali do nieplanowanego wydania 2000 zł na nową konsolę. Następnie Hellblade 2 i stało się dokładnie to, czego się obawiałem. Zapomniałem przynieść sobie wody do pićka. Albo nawet nie, że się jakoś wielce obawiałem, tylko po prostu przypuszczałem, że tak będzie i myślę, że Microsoft da tym wielu ludziom powód do narzekań. W Hellblade 2 Senua chce uratować swój dom przed wikingami, którzy go najechali.
In the story, we're trying to be as faithful to history as we can. A violent threat that has swept through the settlements that she'll discover.
The stages of the game will also be based on famous battles which actually took place in ancient Japan. So here's this giant enemy crab.
Piękna, klimatyczna oprawa audiowizualna, projekt świata niesamowity, pojawiła się też w końcu data premiery, 21 maja 2024. Zagram z przyjemnością, ale przypominam, że tę grę Microsoft pokazywał jako taki dowód mocy Xboxów Series jeszcze przed premierą tych konsol w 2020 roku i boję się, że stawiali na nią tak mocno, że ludzie narobili sobie wobec niej mocno nierealistycznych oczekiwań. A jakbyście nie wiedzieli, to informuję, że tę grę robi zespół około 40 osób, czyli mniej niż pewnie odpowiada za jeden odcinek Kiepskich. I wczoraj już po prezentacji w Microsoftie potwierdzili, że Hellblade 2 nie dostanie wydania pudełkowego, że będzie kosztował $50 i że całość wystarczy na jakieś 8 godzin zabawy. A od tego 2020 to ja zwiastunów tej gry widziałem więcej niż 8 godzin. Dla mnie to żadna niespodzianka, ja też lubię krótkie, intensywne gry. Ogram w Game Passie, ale jakoś mi się gryzie skala promocji z faktycznym produktem. Spodziewam się tytułu na bardzo wysokim poziomie, ale też już czuję, niczym w Parku Jurajskim, Zbliżający się ból dupy i kpiny antyfanów. Dalej największe co jest tej konferencji. Na wykazie gier nagle pojawia się nowe pole. Wcześniej były plotki, że być może po tym pokazie będzie jakiś shadow drop, czyli tak samo jak rok temu ni stąd, ni zowąd bez wcześniejszych zapowiedzi pojawiło się Hi-Fi Rush w ramach Game Passa, tak teraz będzie coś podobnego. Później logo Square Enix. Wow! Microsoft od ponad 20 lat bada intensywnie, jak głęboko da się spenetrować odbyt azjatyckiego, a przede wszystkim japońskiego odbiorcy, tak, żeby ten się nie zorientował. I idzie mu niezmiennie doskonale, bo fani JRPG-ów nadal ich konsol nie kupują, chociaż mają ku temu coraz więcej racjonalnych powodów, chociażby obecność Person w Game Passie i nawet remake Persony trójki tam będzie za parę tygodni w dniu premiery. Może więc to logo oznacza jakiś nowy tytuł na wyłączność, jak legendarny już Lost Odyssey z Xboxa 360. No nie, to dodatkowe pole to jest jednak coś w rodzaju informacji, że dzisiaj w szkole zamiast 5 lekcji jednak będziecie mieli 6. Super, bo oto Microsoft pokazał Visions of Mana. Multiplatformę zapowiedziano już wcześniej na każdą platformę wyposażoną w przyciski. To jest gra, na którą nikt oglądający pokaz Xboxa z własnej woli by nie spojrzał, bo to po prostu nie jest ta grupa docelowa. Gdyby chociaż to tutaj ujawnili ten tytuł, albo gdyby to był tytuł na wyłączność, albo gdyby, no nie wiem, cokolwiek. Stawiam, że w jakiejś umowie biznesowej Microsoft obiecał Square Enix miejsce w konferencji, a ci dopiero niedawno się skapowali, że w sumie to oni chcieli, ale tak naprawdę to nie mają co pokazać, więc wrzucili dla świętego spokoju taki zapychacz. I ten zapychacz to była jedyna niespodzianka na Developer Direct. Zadowoleni? Niespodzianka! Ptak ci obsrał samochód. No dobra, ale daniem głównym i tak miała być pierwsza prezentacja nowego Indiana Jonesa. Przed tym pokazem w ogóle mnóstwo growych youtuberów i redakcji się zastanawiało, jak mogłaby wyglądać gra w tym uniwersum. Ale serio? I tak też mniej więcej wygląda, ale pewnie po części, żeby uniknąć porównań, a po części dlatego, że twórcy tej gry, którzy wcześniej zrobili Wolfensteina i znają się na eliminowaniu nazioli tylko w FPP, Indiana będzie miał widok z pierwszej osoby. Trochę dziwnie, ale coś mnie do tej koncepcji przyciąga. Jest twarz Harrisona Forda w tych rzadkich momentach w TPP, jest epicka muzyka, typowa dla Indiana Jonesa historia, rozwiązywanie zagadek i bicz jako główny oręż. Samym zamysłem rozgrywki i atmosferą jestem zachwycony. Ja ogólnie bardzo lubię kino przygodowe właśnie w formie gier, a nie kina, z tym, że nie do końca przekonuje mnie grafika. Znajomy napisał na Twitterze, że to wygląda jak, cytuję, podrasowana gra z Xboxa One. A ja się pytam, A gdzie jest to podrasowanie? Najbardziej bolą drętwe animacje i mimika twarzy. Troszkę taka, jaką mam naturalnie ja. Dla mnie to nie jest wielki problem, ale ponownie życzę Xboxowi dobrze i po prostu chcę, żeby mieli w swoim arsenale grę, której wszyscy inni im pozazdroszczą. Żeby ten Indiana rozmachem i wykonaniem dorównywał choćby takiemu Spider-Manowi 2. Dla mnie, jakby nie wyglądał, to i tak wskakuje na listę obowiązkowych pozycji do ogrania w 2024. I oby był hit, bo poza przeciętnymi wizualiami to jednak wszystko na to wskazuje. Te 10 minut pokazu poświęconego Indianie zleciało, jak z bicza strzelił. A? No i co? No i oby to nie było wszystko, co Microsoft szykuje w kategorii Console Exclusives na 2024 rok. O Ara History Untold tak bardzo nie mówiłem, bo to wyjdzie tylko na kompy i jakby no nie znam się na tym gatunku gier. W każdym razie w Microsoftie obiecywali, że na Xboxie będą starali się mieć jedną dużą premierę gry na kwartał i tutaj na 2024 pokazali już 3. Podobno blisko może być również choćby nowy Doom. Perfect Dark powstaje od dawna, jest jeszcze to Everwild od Rare, o którym właśnie powiedzieli 100 lat temu, a teraz od tych 99 lat milczą. No i ciekawe, jak tam sobie zaczną ogarniać Activision Blizzard pod swoimi skrzydłami. Developer Direct, dziwna formuła, taka mało przystępna komercyjnie. Chińskie bajki nie pasowały, ale z drugiej strony na bajki od Obsidiana, od Machine Games i od Ninja Theory czekam z wytęsknieniem. Niech już nawet tylko te trzy gry dowiozą i to i tak będzie najlepszy rok w historii Xboxów Series. Jeżeli macie Xboxa albo kupujecie, to w opisie są zniżki ode mnie na akcesoria. Między innymi na obowiązkową, moim zdaniem, kartę rozszerzenia pamięci w wciąż zbyt wysokiej, ale to już nie jest wina moja ani sklepu, ale jednak najlepszej cenie w Polsce, na piękny, limitowany kontroler, też najtaniej jak tylko może być, i na dwie inne wersje padów. Polecam, zapraszam, swoją drogą świat byłby piękny, gdyby oni tyle samo robili gier, co tych padów. Dajcie znać, jak się Wam pokaz podobał i mam jeszcze drobne ogłoszenie, nie znam się na Discordzie, ale mimo tego założyłem serwer Discorda, na którym chciałbym, żebyśmy kiedyś na przykład takie wydarzenia oglądali sobie i komentowali wspólnie na bieżąco i żebyśmy ogólnie mogli sobie gadać z ludźmi, z Rikczem o gadżetach i technologii, więc zapraszam, link jest w opisie. Tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.